Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na trening czytania metodą sylabową. Dzisiaj zagości u nas sylaba ra. A więc like, czyli kciuki w górę, rozpoczynamy trening. Jakie wyrazy rozpoczynają się sylabą ra? Jest wiele takich wyrazów, a nam niech posłużą przykłady takie jak raki, radio, radar. Zarówno raki, jak i radio oraz radar to wyrazy dwusylabowe. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Raki, raki, radio, radio, radar, radar. Sylabą ra rozpoczyna się również wyraz rana, rabarbar oraz imię chłopca, na przykład Radek albo Rafał. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Najpierw wyklaszczmy sylaby w wyrazie rana. Ra-na. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie rabarbar. Ra, bar, bar. No i sylaby w imieniu Radek. Radek. A Rafał? Rafał. Sylabą ra rozpoczyna się również wyraz rakieta. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie rakieta. Rakieta. Sylabę ra możemy spotkać również w środku, wewnątrz wyrazu. Na przykład marakasy albo żyrafa. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie marakasy. Ma-ra-ka-sy. A teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie żyrafa. Żyrafa. Sylabę ra możemy spotkać również na końcu wyrazów. Na przykład w wyrazie kura.
albo pióra, albo góra, albo skóra. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie kura. Kura. A teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie pióra. Pióra. Tym razem wyklaszczmy sylaby w wyrazie góra. Góra. A skóra? Jakie ma sylaby? Skóra. A co to za wyraz? Składa się z dwóch sylab, gdzie pierwszą sylabą jest sylaba ra, a drugą sylabą jest sylaba ma. To rama. A co to za wyraz, który zbudowany jest z dwóch sylab, gdzie pierwszą sylabą jest sylaba ra, a drugą sylabą jest sylaba ta? To to rata. A co to za wyraz, gdzie pierwszą sylabą jest sylaba ra, a drugą sylaba da? To rada. A co to za wyraz, gdzie pierwszą sylabą jest sylaba ma, a drugą sylabą jest sylaba ra? To mara. Mara, czyli zjawa senna, duch. A co to za wyraz? Zbudowany jest on z dwóch sylab, gdzie pierwszą sylabą jest sylaba ta, a drugą sylabą jest sylaba ra. To tara, czyli wielka tarka. Sylabę ra możemy spotkać zapisaną dwoma sposobami. Albo małą literą, albo wielką literą. Zarówno ra zapisana małą literą, jak i sylaba ra zapisana wielką literą brzmi dokładnie tak samo, brzmi po prostu ra, mimo że wyglądają te sylaby nieco inaczej. Zapraszam Was teraz do odczytywania sylab oraz wyrazów. Zacznijmy od sylab zapisanych białym kolorem. Ra, da, ra, la, ta, ma, da, la. Tym razem przeczytajmy sylaby zapisane kolorem żółtym. Ra, ta, da, ta, ra, ma, la, ma, ma, ra, ta, ra, ra, da, la, ta.
Teraz przeczytajmy wyrazy zapisane kolorem niebieskim. Rata, dama, rada, tama, mara, data, rama, tara. Przyspieszmy nieco tempo. Odczytajmy sylaby w szybszym tempie. Najpierw te, które zostały zapisane kolorem białym. Gotowi? Ra, da, ra, la, ta, ma, da, la. Teraz sylaby zapisane kolorem żółtym. Rata, data, rama, lama, ma, ra, ta, ra, ra, da, la, ta. A teraz wyrazy zapisane kolorem niebieskim. Szybsze tempo. Rata, dama, rada, tama, mara, data, rama, tara. Teraz zapraszam Was do odczytywania napisów. Gotowi? Zaczynamy. Ta, rama. Ta, tara. Ta, mara. Ta, rata. Ta, rada. Przeczytajmy raz jeszcze. Ta, rama. Ta, tara. Ta, mara. Ta, rata. Ta, rada. Moi drodzy, na tym kończymy dzisiejszy trening czytania z sylabą ra. Mam nadzieję, że sylaba ta nie była dla Was zbyt trudna i świetnie daliście sobie radę czytać sylaby, wyrazy, a także napisy. Życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia wkrótce podczas kolejnego treningu, kolejnej sylaby. Miłego dzionka, trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce. Pa, pa! Buziaki dla Was!